Nasze Radio Mazowsze. Przeboje zawsze młode i te najmłodsze.
Dzień dobry, StudioSprawKobiet jak co piątek zaprasza do naszej cyklicznej audycji. Dzisiaj ja, Dorota Łeweć, witam Państwa i będę rozmawiała z panią Justyną Szachowicz-Sempruch o bardzo ciekawym projekcie, który dostał dofinansowanie z miasta i gminy Piaseczno. Wydaje mi się, że ten projekt jest szalenie interesujący i potrzebny dla lokalnego społeczeństwa. Pani Justyno, dzień dobry.
Dzień dobry, Doroto. Nie wiem, dlaczego mówisz do mnie pani, bo znamy się <laughs> bardzo dobrze. Ja się dzisiaj bardzo cieszę, że jestem po drugiej stronie mikrofonu, nie muszę audycji tej prowadzić. Zbliżam się już właśnie tutaj, żeby dobrze mnie było słychać i bardzo się cieszę, że rozmawiamy o projekcie, który został doceniony przez najbliższe nam środowisko miasta i gminy Piaseczno, a projekt leży u serca naszej fundacji. W związku z tym dwie sprawy spotykają się w jednej. Projekt jest zatytułowany Historia przez dziurkę od klucza, a właściwie seminaria z historią przez dziurkę od klucza.
No. No właśnie, Justyno, taki intrygujący tytuł Historia przez dziurkę od klucza. Czy chcesz nasze lokalne społeczeństwo uczyć historii? Jak to ma wyglądać? Za mało wiemy o tej historii. Co to w ogóle, powiedz, jaki zamysł był, że taki temat został zaproponowany?
Dobrze, dwie sprawy już na sam początek. Ja chcę, ale niekoniecznie uczyć i niekoniecznie mówić o samej historii, natomiast odkrywać pewne zagadnienia, które w historii nie zostały odpowiednio poruszone, tudzież gdzieś zakamuflowane. One istnieją na pograniczu historii i mogłyby w tej historii po, powoli zacząć zajmować bardziej centralne miejsca. Te zakamuflowane marginesy historyczne, o których mówię, to, to są zazwyczaj związane z pozycją kobiet i sposobem postrzegania kobiet w historii, w społeczeństwie. Tak więc możemy powiedzieć, że seminaria nie będą o historii, ale będą z perspektywy historycznej, przekazując wiedzę o kobietach, które przynależą do różnych kultur, czyli od razu tutaj taka kwestia tej, tej bardziej globalnej historii albo historii porównawczej, niekoniecznie naszej lokalnej, z tym, że lokalna ma być centrum odniesienia.
No, Ja w ogóle jestem zachwycona, że taki projekt spotkał się z akceptacją decydentów naszej gminy. Świadczy to o tym, że naprawdę są to osoby, które doceniają wagę, co by tu dużo mówić też, wykształcenia humanistycznego w naszym społeczeństwie, jego wpływu na to, co się obecnie dzieje. Wiem, że ten projekt, który tak szczęśliwie się rozpoczął, czy rozpocznie już niedługo dzięki wsparciu gminy Piaseczno, będzie w pewien sposób zmodyfikowany i kontynuowany jako coś siostrzanego, pokrewnego na terenie Warszawy. Powiedz, Justyno, jaki masz zamysł, żeby z podobną, z podobnym tematem przejść na teren stolicy?
No, zamiar właściwie jest, jest już wpisany w samą intencję tego, co będzie się działo w Piasecznie. Chodzi jednak o to, aby poszerzyć naszą perspektywę. To, co zostało przygotowane w Piasecznie, miało bardzo specyficzną konotację z odbiorczyniami, tak? Przede wszystkim seminaria są kierowane do kobiet, czyli nasza grupa docelowa jest no, jakoś tam usytuowana historycznie poprzez płeć. Natomiast to, co chcemy zrobić w Warszawie, to jest wymiana płci, wymiana <laughs> tak, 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 wymiana poglądów, która już nie wybiera swojej publiczności, tak, ze względu na płeć, a raczej pozwala na pewien dialog, który ma wypływać ze zrozumienia konieczności porozumienia międzygenderowego.
Wymiana genderowa, tak? Nazwijmy to.
W Piasecznie tego jeszcze nie chcemy robić, ponieważ uważamy, że po pierwsze musimy stworzyć taką dosyć mocną grupę kobiet, która byłaby na tyle silna, żeby móc wspólnie, historycznie podjąć dialog z mężczyznami. Natomiast myślę, że na tym właśnie polega różnica, że Warszawa już jest na to gotowa.
No to w takim razie ja bym proponowała, żebyśmy przeszły może do konkretów z tego poziomu takiego dość ogólnego. I ja bym chciała usłyszeć, bo wiem, że jednym z tematów, które są przygotowywane właśnie do jakby wprowadzenia na teren Warszawy, jest, są na przykład, jest na przykład taki temat wiedźmy, wróżki, czarownice i dlaczego kobiety były kiedyś palone na stosach. To jest jakby taki temat, który ja bym widziała w szkole, na historii. Jaką on ma wagę społeczną, powiedz, co przy takim temacie można poruszyć, co, do czego on jest nam potrzebny, żeby Żeby właśnie co?
Dobrze, może zacznijmy od takiej sprawy światopoglądowej. Przede wszystkim z czym kojarzy nam się postać czarownicy? Wróżka może jest bardziej bezpieczną postacią, która nie, nie od razu wywołuje w nas jakieś strachy i, i lachy. Natomiast czarownica, a już jak wypowiemy słowo wiedźma, kojarzy nam się z pewnymi dosyć przykrymi sprawami typu przekleństwo, czy zagrożenie, czy nawet rzucenie uroku, czy nawet jakieś, jakieś nie, tak, niebezpieczeństwo, którego wyjaśnić się nie da, tak?
Rzucenie uroku, uśmiercenie.
Czyli sprawy, które zagrażają naszemu bezpieczeństwu. Jest to światopogląd o tyle ważny, że kojarzy się i w ogóle konotacje tego typu są czysto kobiece, tak? Jeśli pomyślisz sobie o, takiej, o takim porównaniu wiedźma a wiedźm. Wiedźm jest takie słowo, prawda?
No właśnie, Wiedźmin.
Wiedźmin, właśnie. To powiedz mi, z czym, czym by się różniły te dwa słowa tak spontanicznie u ciebie w tej chwili? Co byś miała na myśli? Wiedźma i wiedźm.
Znaczy, wiesz co, je, je, jeśli chodzi o Wiedźmina, to nic, oprócz, oprócz produkcji tak filmowej, także absolutnie żadnych skojarzeń.
Wiedźmin, Wiedźmin.
Natomiast no, z czarownikiem, czarodziejem, czarnoksiężnikiem, no to już bardziej, tak? Natomiast dokładnie mogę Ci powiedzieć, z czym mi się kojarzy słowo wiedźma. Z y, kobietą, której należy bać się przede wszystkim, która może zrobić więcej złego niż dobrego.
Właśnie, no więc właśnie, a u podstaw samego słowa, jeśli chodzi o semantykę, leży, leży słowo wiedza. Wiedza, tak? Wiedźma pochodzi od słowa wiedza, czyli
Czyli można powiedzieć, że, że wiedz, wiedźma to jest oświecona kobieta, która dysponuje bardzo dużą wiedzą w jakiejś dziedzinie, tak?
która w kontekście historycznym niedocenianym, tym zamarginesowanym gdzieś na pograniczach, oznacza wiedzę niebezpieczną, zagrażającą naszemu światu.
W takim razie robimy króciutką przerwę na muzykę po tych trudnych tematach i za chwilę wrócimy, będziemy kontynuować.
Nasze Radio Mazowsze. Nasze Radio Mazowsze.
Dzień dobry, witamy po przerwie. StudioSprawKobiet zaprasza w naszej copiątkowej audycji. Poprzednią część skończyłyśmy rozmawiając o wiedźmach, wróżkach i czarownicach. Jest to temat, na który mogłybyśmy rozmawiać jeszcze bardzo, bardzo długo, ale zapraszamy na nasze seminaria z cyklu
Historia przez dziurkę od klucza, które będą się odbywały od września w Piasecznie. Ja w ogóle jeszcze planuję tutaj taką oddzielną audycję z koordynatorką tego projektu seminariów zaplanowanych na czas wrzesień, październik i listopad w Piasecznie, w kilku miejscach wybranych, między innymi Przystanek Kultura, mam nadzieję, że będzie naszym takim punktem centralnym spotkań. I z koordynatorką Agnieszką Korniłow będziemy opowiadać o nich dogłębnie, a dzisiaj rozumiem, że masz do mnie pytania związane z projektem tak, następnym, który jak gdyby rodzi się już z tego, który, który powstał, tak?
następnym z projektem, <laughs> który powstał, tak. I wiem, że zresztą obydwie to planujemy, żeby kolejnym naszym tematem seminaryjnym w okolicach, właściwie w Warszawie, w samej stolicy, był temat związany z rolą kobiet we współczesnych wojnach. To jest, zresztą to jest temat, który jakby poniekąd ja <laughs> sobie wymyśliłam, dlatego że bardzo mnie interesuje fakt, że opisy wojen, same ich przyczyny i to wszystko, co na nich się dzieje, dotyczą głównie mężczyzn dzielnych naszych i wrogów, natomiast gdzieś tam umyka informacja o tym, co się w tym czasie z kobietami dzieje, oprócz tego, że one no, siedzą w domu, nie są na pierwszym froncie i oprócz tych nielicznych bohaterek, które walczą razem z mężczyznami ręka w rękę. Co się dzieje z kobietami podczas współczesnych wojen?
Wiesz co, pierwsza rzecz, która mi przychodzi na myśl tak w obronie w ogóle jak gdyby całej tej sytuacji frontowej, to jest to, że jednak kobiety i mężczyźni, tworząc rodziny i wspólnoty, utożsamiają się z, z, z danym problemem i najpierw są razem, tak? Dopiero później ich role gdzieś tam zaczynają być przydzielane społecznie i, i w kontekście wojen te, te, te role społeczne mogą się bardzo szybko i nagle zmieniać i należy się do tego dostosowywać, czyli powiedzmy kobiety podczas faktu takiego, że mężczyzn brakuje na rynku pracy, ponieważ walczą na froncie, przejmują funkcje męskie. Tak było podczas pierwszej i drugiej wojny światowej i tak jest nadal w różnych współczesnych koncepcjach wojennych, chociaż coraz bardziej te role genderowe już zanikają, to pomimo tego gdzieś ta świadomość kobiet, które przejmują pewne wzorce i role i stają się ba- coraz bardziej tymi mężczyznami, gdzieś, gdzieś są warte tego, żeby podkreślenia tego, że razem utożsamiamy się z problemem wojny, a jednocześnie poprzez naszą płeć inaczej tą wojnę przeżywamy.
A ciekawe jest to, o czym rozmawiałyśmy też wcześniej. Ja się ciebie pytałam i powiedziałaś, i chciałabym, żebyś teraz to rozwinęła, to, że podczas właśnie wojny no jest taki naturalny mechanizm, jakby, że ci, którzy są silniejsi, którzy biologicznie, tak, i socjologicznie um, są uwarunkowani do tego, żeby pójść na ten front i, i zetrzeć się bezpośrednio z wrogiem w obronie właśnie między innymi kobiet i dzieci.
Zostawiają to swoje puste pole w państwie i wszystkie role zaczynają przejmować kobiety. I później jest taka sytuacja, że ta wojna zbliża się do końca, ta wojna się kończy. I co się wtedy dzieje z tymi dzielnymi kobietami, które musiały i rządzić, i domy prowadzić, i, i zadbać o całe rodziny, i zadbać o funkcjonowanie państwa w pewnym sensie, o wszystko, tak? Co się dzieje?
Tak, właśnie to, co, to, co tutaj przytaczasz, to jest przykład, który świetnie wpisuje się w, w końcówkę drugiej wojny światowej i początków tak zwanej nowej naszej współczesnej historii, gdzie kobiety, może nawet bardziej typowo w systemie kapitalistycznym, czyli zachodu Europy i północnej Ameryki, nagle znalazły się w sytuacji po wojnie, gdzie przestały zajmować się zawodem, który przejęły od mężczyzn podczas drugiej wojny światowej i wróciły do domu. I taki typowy system podziału ról na męskie zapewnianie materialnych warunków i kobiece dbanie o dom, rodzenie dzieci i jak gdyby taka, takie prowadzenie gospodarstwa niezależnie od zarobków czysto pieniężnych spowodowało, że taki, taki, taki kompletny przerost, przerost w ogóle tej płci, która, która świetnie sobie radzi w różnych warunkach, tak, wojennych. I kobiety, i mężczyźni potrafią sobie świetnie radzić, ale nagle się okazuje, że społeczeństwo potrzebuje pewnych podziałów, zwłaszcza kapitalistyczne, i to w Polsce w tej chwili też doskonale potrafimy odczuć, tak? Skończył się system socjalistyczny, gdzie kobiety nawet po drugiej wojnie światowej bardzo, bardzo dobrze sobie radziły na traktorach i <laughs> spostrzegane to było może w sposób taki bardziej sztuczny, ponieważ przed wojną również istniały, tak właśnie, istniały, tak, chociaż to też zależy od, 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 klas, od klasy społecznej, tak.
No, siedziały głównie w domu, ale też tak, te podziały od klasy społecznej.
No więc, więc wiesz, nie, nie do końca jest to tak, że, że możemy te kobiety podzielić na te, które przyjmują rolę i, i później świetnie się w tych rolach czują, ale jednocześnie gdzieś, gdzieś tak się dzieje, tak?
To znaczy, wiesz co, mi nie chodzi o, o podział kobiet, tylko właściwie o taki um, sposób działania społeczeństwa.
Tak się dzieje.
Znaczy, chodzi mi o tą, o tą globalną taką wizję, że jednak kobiety są bardziej wielofunkcyjne, nazwałabym, tak? Bo w takich momentach potrafią zająć się i polityką, i zarządzaniem, i domem, i zdrowiem, i nawet walczyć potrafią, tak? A później nagle nam się zaczyna udowadniać, jak już się ten system, jak już nie jesteśmy potrzebne jakby mężczyznom po to, żeby się zająć całą resztą, oprócz właśnie tego frontu i tej bez, bezpośredniego tego starcia z wrogiem, że tak naprawdę, no to fajnie, no to teraz dziękujemy, tak, byłyście w zastępstwie, teraz my wracamy na swoje stołki I zaczyna się wszystko toczyć normalnie.
Zdecydowanie.
Tak? Jak, jakby w ogóle umykał ten fakt, że my przez jakiś okres długi czasu potrafiłyśmy zająć bardzo kompetentnie wszystkie miejsca, które oni zwolnili.
Wiesz co, tak, ja się z tobą tutaj totalnie zgadzam, tylko wiesz, to martwi mnie słowo naturalnie. Dlaczego pewne rzeczy mają być naturalne i dlaczego my wpisujemy się nadal w tą naturalność, jeśli się okazuje, że potrafimy sobie świetnie radzić w innych, równie naturalnych historiach, no bo wojny jak gdyby niestety należą, wpisują się w naszą cywilizację jako naturalna kolej rzeczy, bo inaczej nie potrafimy współżyć na tym globie naszym cudownym, prawda?
No, czas nam się kończy niestety, bo jeszcze jest bardzo dużo ciekawych tematów, musimy skończyć, ale masz rację.
Może jednak zrobimy tą część trzecią. <laughs>
E, masz, masz rację, to naturalne, tak, no po prostu to jest, widzisz, zaprogramowana też jestem przez społeczeństwo, tak, używając tego słowa naturalnie. Dziękujemy na razie i zapraszamy na ciąg dalszy.
Nasze Radio Mazowsze. Nasze Radio Mazowsze.
Studio Spraw Kobiet zaprasza do naszej trzeciej części, wyjątkowo cyklicznej piątkowej audycji. Dzięki, dzięki uprzejmości Radia Mazowsze <laughs> dostałyśmy dodatkowy czas na to, by poruszyć jeszcze jedno zagadnienie, mianowicie trzeci temat. Temat dotyczący kobiet, który chciałybyśmy w ramach Studia Spraw Kobiet poruszyć na terenie warszawskim w formach seminaryjnych, a jest to wpływ religii świata na seksualność kobiet. Ostatnie, tak jak przeczytałam, badania naukowców, psychiatrów i psychologów amerykańskich donoszą, że wzrost zachorowalności kobiet na depresję może mieć źródła właśnie w różnych religiach świata. Co, Justyna, na ten temat możesz powiedzieć? Jak, jak w ogóle religia może się mieć do seksualności współczesnej kobiety?
Wiesz co, na wielorakie sposoby. I może zacznę w ogóle jeszcze raz od tej samej historii, bo twoje pierwsze pytanie, które mi zadałaś na początku naszej audycji, co nasze seminaria mają wspólnego z historią. I ja wtedy próbowałam ci na to pytanie odpowiedzieć, mówiąc, że niekoniecznie z historią, a z marginesem tej historii, tak? Z takim pograniczem Wiedzy na temat pewnych faktów historycznych, które dotyczą specyficznie kobiet. I wszystkie trzy tematy, o których mówimy, tematy wiedźmy i, i czarownicy, tematy współczesnych wojen z pozycji kobiet i tematy religii, łączą w sobie, uwspólniają w sobie właśnie wątek depresji. Depresji, która przejawia się zamykaniem pewnych tematów jako tabu w ciele kobiety. Bo religia nie przekłada się w żaden sposób na ciało kobiety, prawie w żadnej religii, która jest religią instytucjonalną.
Mhm. To znaczy, y, chciałabym bardziej zrozumieć, co to znaczy przekłada się na ciało kobiety. Rozumiem, że religia to jest taką sferą duchową i właściwie tutaj to każdy rozumie, tak, że ona ma ogromny wpływ na naszą duchowość, natomiast rzeczywiście jak ona ma, jaki ona ma wpływ na zachowanie cielesne. No, dam prosty przykład. W naszej religii chrześcijańskiej, pomimo różnych praktyk, jednak ten element bycia dziewicą jest szalenie istotny. Był bardzo istotny i w dalszym ciągu jest szalenie istotny. E, Powiedz mi, jaki on ma wpływ w ogóle z, no, na przykład z religią chrześcijańską, jak, jak w ogóle się łączy.
Wiesz co, ja powiem w ogóle o religii, dlatego że we wszystkich zinstytucjonalnych religiach świata wygląda to mniej więcej podobnie. Wszędzie mamy do czynienia z podziałem kobiety, która wiąże się i reprezentuje ciało, seksualność cielesną, i mężczyzną, który reprezentuje uduchowienie i tak zwaną sferę umysłowo-intelektualną.
To znaczy mężczyzna tam nie jest seksualny w tych religiach, tak?
Nie jest, nie jest obiektem seksualności, nie jest, nie jest, jest ewentualnie odbiorcą przyjemności, ale poprzez ciało kobiety.
I nie jest, rozumiem, napiętnowany nigdy przez to, że jest właśnie taki, no ja, ja ma żądze seksualne, tak?
Boję się używać słowa nigdy, bo zawsze mamy sporo wyjątków, o których też możemy napisać rozprawę <laughs> doktoracką, prawda?
Bywa, tak.
Więc to nie, nie w tym rzecz.
Uogólnijmy to. Wy...
Uogólnijmy to, ogólnijmy, mówiąc o tym, że jest to ogólnienie.
Tak.
Natomiast rzeczywiście we wszystkich religiach, i teraz powróćmy do tej depresji, o którą zapytałaś, jest tak, że represja ciała kobiecego wpływa bezpośrednio na jej umysł, który również jest represjonowany przez to, że nie ma, nie ma naturalnego przejścia między wyzwoleniem ciała w stronę ducha i wyzwoleniem ducha w stronę ciała. Nie ma tego przejścia, tak? Masz, masz jak gdyby takie, te, ta, taką barierę, tak, tak.
Barierę postawioną, tak? Pomiędzy, nazwijmy to, przyzwoitością, nieprzyzwoitością, duchowością, a cielesnością, tak?
Czy koniecznością zachowania dziewictwa, które później wymieniasz na bezpieczeństwo domu. Nikt cię nie poślubi, jeśli tą dziewicą być przestałaś. Mówię tutaj bardziej o kontekście historycznym, tak? Tak powiedzmy sobie do końca drugiej wojny światowej, bo później nam się trochę współczesność cieleśnie też uwolniła od pewnych obciążeń, ale nie, niekoniecznie w religii chrześcijańskiej, z którą mamy do czynienia na co dzień w naszym kraju.
Mhm.
Czyli w sumie można powiedzieć, że na seksualność kobiet religię, czyli nasza duchowość, czyli nasza też i przeszłość, i teraźniejszość ma ogromny wpływ. Tego nie można rozdzielić. A o tym się przecież nie mówi, to jest tabu. Nigdy w kościele nie słyszałam, tak, żeby w jakiś um, miły, um, ciekawy, interesujący i taki ciepły sposób łączono seksualność kobiety z duchowością w takim kontekście, że jesteśmy wolne na przykład.
Tak, zdecydowanie brakuje tego. Ja też się bardzo dziwię. Bardzo się dziwię, że ten temat w żaden sposób nie jest poruszany, ponieważ jest tak absolutnie ważny. I społeczność, która codziennie bywa lub, lub nie wiem, co najmniej raz w tygodniu na mszy świętej w kościele, jest społecznością podzieloną na płeć, tak? I odbiera ją poprzez tą płeć, więc nie rozumiem, dlaczego te tematy do tej pory nie są w jakiś sposób rozpracowywane psychologicznie na przykład.
Justyno, bardzo Ci dziękuję. Zapraszamy wszystkich i będziemy informować, kiedy będzie można przyjść i wysłuchać nas, naszych cyklów seminaryjnych. Zapraszamy także na stronę w w w kropka studio spraw kobiet kropka p l. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy.
Nasze Radio Mazowsze.